Spójrz, co zdobyłem.
Kompresja artefaktowa. Ta figurka to zaklęty człowiek.
Masz zamiar go odczarować?
Oczywiście. Ktokolwiek zaczarował tego nieszczęśnika, na pewno już o nim zapomniał.
To chyba żołnierz.
Przekonamy się. Chodź ze mną. Znam bezpieczne miejsce, gdzie ściany nie mają uszu. Wszystko przygotowane. Bierzmy się do roboty.
Dosyć ponure miejsce.
Faktycznie wygląda jak schronienie wampira, dlatego możemy być pewni, że nikt nam nie przeszkodzi. Podaj mi tę figurkę i się odsuń.
Spróbujmy odczarować tego żołnierza. Mogę jakoś pomóc przy rytuale?
Tak, stój cicho i nie przeszkadzaj. Inalanda ona reis!
Ferden Tanstedt, Enzer Kerzen! Fender Tanstedt Enzerheze! Espun!
A ty kim jesteś? Jaka jest ostatnia rzecz, którą pamiętasz?
Pamiętam wzgórze. Trwała bitwa. Ja miałem dostarczyć rozkaz. Pamiętam rudowłosa czarodziejkę. Rzuciła zaklęcie. Prawe skrzydło miało ruszyć i uderzyć z flanki na tarczowników.
Nie uderzyli, a czarodziejka nazywała się Lyta Nate, Koral. Ja też tam byłam. To zdarzyło się dawno temu.
Szesery.
Jesteś wyczerpany. Musisz odpocząć.
Chyba tak.
Powinieneś zgłosić się do ambasadora Faratre. Na pewno ci pomoże. Powodzenia.
To było interesujące.
I wyczerpujące. Mam ochotę walnąć się na łóżko i spać do oporu.
Spójrz, co zdobyłem.
Chodź, musimy go odczarować.
Wygląda na szlachcica.
Może rzeczywiście nim jest. Chodź za mną, nie mogę tutaj odprawić rytuału.
Wszystko przygotowane. Bierzmy się do roboty.
Spróbujmy odczarować tę figurkę. To chyba szlachcic.
Przygotuj się, nie wiadomo, kim jest naprawdę. Inalanda ona reis!
Koral! Nie! Wszystko ci wytłumaczę!
Koral?
Nawet nie spojrzałem na tę dziewkę. Liczysz się tylko ty. Ejże, ty nie jesteś Koral. Sukub, Mara. Gdzie ja jestem?
Koral go zakleła. To do niej podobne.
Nie znam bardziej mściwej czarodziejki. No, może z wyjątkiem...
Nie ma Koral? A to w takim razie podejdź bliżej, sukubie.
Jak się nazywasz?
Jesteśmy w Novigradzie. Mówi ci to coś?
W Novigradzie? Ostatnie, co pamiętam, to Oxenfurt i wściekłą Koral. Jak może wymagać wierności, gdy sama puszcza się jak... No jak...
Jak ten latawiec.
W rzeczy samej. Psia krew. Czuję się, jakby mnie zdeptało stado krów. Nie wiem, co mi zrobiła, ale widzę, że wyratowaliście mnie z opresji. Macie tu. O. Zabawcie się na mieście.
Gust Koral znacznie pogorszył się od czasów, kiedy z nią sypiałeś. No chodź, nasz dobroczyńca poradzi sobie sam.